Tajemnicze zaginięcie, które wstrząsnęło całym internetem. Od wczoraj cały internet drży na informacje o zaginięciu znanego polskiego streamera. Mowa tutaj o Adamie Grabowieckim, który występuje pod pseudonimem Adamsi, który niedawno powrócił do internetu. Zaginiony znany jest z tego, że znika na kilka miesięcy i powraca. Ten przypadek jednak jest inny. Adamsi zawsze odpowiadał na wiadomości, które dostawał od swojego grona zaufanych ludzi. Jednakże teraz tak nie jest. Adam G. nie poinformował nawet swojej własnej rodzicielki, gdzie on znika. Dobrą stroną w tym zaginięciu jest to, że znamy ostatnie położenie zaginionego. Nasza czytelniczka, która śledzi nasz program, pracuje w ochronie, w budynku, w którym ostatni raz był widziany na oczy Adam Grabowiecki. Tym samym posiadamy też nagranie z ostatnich sekund przed wyjściem z budynku. Oto i one.
Na nagraniu można zobaczyć, jak Adam opuszcza budynek. Wydawałoby się więc, że nagranie to czysty zbieg okoliczności, jednakże tak nie jest. Widać również towarzyszącego mu mężczyznę. W tym człowieku leży diabeł pogrzebany. Interpol w grudniu ubiegłego roku donosi o ucieczce niesamowicie groźnego, mongolskiego przywódcy gangu Rumunów. Gang ten działał na terenie Mongolii, gdzie przywódca został też schwytany. Ten groźny przestępca odpowiada za World Trade Center, śmierć goryla Harambe oraz zabójstwo Epsteina. Wszystkie znaki prowadzą też do tego, że to też on odpowiada za zniknięcie Adama Adamsiego Grabowieckiego. Człowiek ten to Gangarew Murunew. Seryjny morderca, przywódca zorganizowanej grupy przestępczej, gwałciciel, złodziej, wróg publiczny numer jeden na terenie całej Mongolii. Czy to on odpowiada za zniknięcie Adama? Czy to on jest winny tej sprawie? Czy to wszystko jego zasługa? Na te pytania odpowiedź musicie znaleźć sami.